Zadanie. Rozwiąż równanie, wyznaczając niewiadomą x. To równanie jest podane bezpośrednio w podstawie programowej, a tutaj dodatkowo dałem swoje równanie, troszeczkę trudniejsze, ale też obowiązujące w szkole podstawowej. Jeżeli chcemy rozwiązać takie równanie, warto od razu stronami pomnożyć e, takie równanie przez trzy. Czyli tutaj pojawia nam się trójka i z drugiej strony też mnożymy przez trzy. trzy i trzy nam się skraca, otrzymujemy x minus dwa równa się cztery razy trzy, dwanaście. X przepisujemy, dwanaście. Również dwójka zmienia stronę, zmienia znak. Otrzymujemy czternaście i to jest wynik już rozwiązanie do naszego zadania. X równa się czternaście. To równanie jest znacznie trudniejsze, ale sam początek będzie podobny. Zauważamy w mianowniku trzy i dwa, więc chcemy usunąć te dwa mianowniki jednocześnie. Trzeba to wszystko pomnożyć przez wspólny mianownik. Wspólny mianownik trójki i dwójki to jest szóstka. Więc wymnażamy pierwszy ułamek przez sześć, drugi ułamek przez sześć i jedynkę też przez sześć. E, tutaj warto dopisać nawiasy przy tym liczniku, dlatego że niektórzy mogą się pomylić no właśnie w tymże znaku. Teraz skracamy jeden, a tutaj dwa. Skróciliśmy na trzy i mamy dwa razy nawias. Wymnażamy to przez nawias, czyli dwa x minus cztery. Tutaj skracamy na dwa. jeden, tu będzie minus trzy i również minus trzy mnoży się przez nawias. Minus trzy razy trzy x to minus dziewięć x. Minus trzy razy minus dwa to plus sześć. No i właśnie ta strzałka e, informuje nas, że tutaj bardzo często o w tymże miejscu ten e, znak jest e, zepsuty, jest z błędem, ponieważ uczniowie wymnażają sobie bez tego nawiasu, no i zawsze jakoś ten znak jest przepisywany, nie jest zmieniany z powodu tego minusa. Ok, no i tutaj sześć razy jeden to sześć. X przepiszemy sobie na, na lewej stronie, tak. Tutaj sześć przepisuję, ta szóstka zmienia stronę, zmienia znak, no i czwórka też y, zmienia stronę, zmienia znak.
Z x'ów otrzymujemy minus siedem x równa się, tutaj szóstki się redukują i otrzymujemy samą czwórkę. Dzielimy to wszystko jeszcze na minus siedem i otrzymujemy w efekcie, że x jest równy minus cztery siódme. To jest już rozwiązanie do naszego równania.